Yo, siemanko, z tej strony Michaelski. Dziś jesteśmy na przejeździe kolejowym obok stacji Wrocław Leśnica. Nie pamiętam na jakiejś ulicy. Tu jest obok stacja. Co się nam prezentuje czterorogatkowy, czterosygnalizatorowy przejazd kolejowy. Tam już widać nawet peron. Jest S cztery, S dwa, tam jest S jeden i S trzy. No i nam się prezentuje piękny ledzik z Bombardiera N cztery, N dwa. I tu jest znak. Przejazd kolejowy znajduje się na linii numer dwieście siedemdziesiąt pięć, a tak dokładnie na trzynastym kilometrze i siedemset czterdziestym pierwszym metrze. To jest oto ten przejazd, a już się widzimy na drugiej stronie. Tutaj jest szlak na Legnicę, tam jest szlak na Wrocław Główny. I oto nam się prezentuje drugi przejazd kolejowy z drugiej strony. Tu jest S jeden i S trzy. I co? Widzimy się już na przelocie. Rogatki nam się zamknęły, a więc prezentacja po zamknięciu. Przejazd się prezentuje. O, usterka jest. Nie migają. O, obok migają. Tam się jeszcze nie zamknęły przy sąsiednim przejeździe. Co dziwne. To już się zamknęły, jak pociąg ma jechać z tamtej strony. O, mrugają tam.
O, widzicie? Zamykają się. Czyli jedzie. Na tej ulicy wszystko jest w ogóle z Bombardiera. Jeszcze towarowy jedzie. No. I to jest nasz pociąg. Jedzie. Machamy. Drugi jedzie! Mijanka! Ja! Mijanka! Okej, a więc się teraz otworzą rogatki. O ile nie będzie jeszcze jeden. Ale nie, na sto procent nie. Ale otwierają się? Gadaj, że trianka. Nie no, jadą. A, otwierają się rogatki. Więc co? Żegnam się z wami. Wpadajcie na mój kanał. Pa, pa!